Welcome. Don't let my sultry and mysterious voice startle you. For hundreds, nay thousands, nay, nay, nay tens of thousands of years, people have come to me in search of what they desire most.
Halo, witajcie moi drodzy. A to materiał, który odnalazłem, może nie tyle materiał, co po prostu gra, którą niedawno udało mi się odnaleźć w czeluściach internetu.
Few find what they are looking for. Even fewer ever leave.
Bardzo ciekawa produkcja, niskobudżetowa oczywiście, ale jakże nowatorska.
Welcome to the Cave. That's me, the Cave. Yes, yes, I'm a talking cave.
Zapraszam Was na krótki gameplay i króciutkie przedstawienie z gry The Cave.
Don't laugh. It makes dating hell. Besides, I have a really interesting story to tell you this evening, so pay attention. It's a story of seven people and a glimpse into a dark place in each of their hearts. But be careful before you judge. There is a dark place in your heart as well. Someday you will find yourself descending my depths in search of what you desire. And you might not like what you find either. But enough about you. This is about them. The hillbilly.
Tak.
On this fine night he searches for his true love, but does desire burn too brightly in his heart?
Tak, więc już jaskinia skończyła właśnie opowiadać nam swoją krótką historię i to, o czym będzie właściwie traktowała ta gra. Więc witam Was serdecznie w mojej kolejnej malutkiej produkcji, tym razem The Cave. The Cave przedstawia historię jaskini oraz siedmiu śmiałków, których będziemy przeprowadzać przez czeluście, otchłanie tej jaskini. No i tutaj w tej chwili mamy do wybrania The Knight, Hillbilly, taki wieśniaczek, dziadek, Time Traveler, naukowiec, taki a la Indiana Jones w damskiej odsłonie, bliźniaki nieżywe niestety, no i mnich.
Hmm, the knight. He is on a... Ah, the time traveler. She moving along. The scientist. She is on the cusp. I guess we're done. Oh, the adventurer. She is hot on the trail of her lost companion. Oh, impatient, aren't we? The twins. They just... Okay, next on the list. Ah, the monk.
E, możemy sobie wybrać tutaj trzy postacie spośród tych siedmiu i y, za pomocą tych trzech postaci będziemy później odkrywali tajemnice jaskini, które czekają na nas już niedługo.
He seeks his master so he can become the master. It's a journey filled with peace and enlightenment. And murder. <laughs> I'm sorry.
E, gra nawiązuje jakby duchowo do mm, zamierzchłego tytułu e, od Blizzarda, e, The Lost Vikings. E, tam, tam sterowaliśmy dwoma sympatycznymi wikingami e, i za pomocą tych wikingów również przechodziliśmy kolejne e, etapy, poziomy. Tutaj, tutaj mamy siedem postaci do wyboru, z czego e, możemy wybrać sobie jednorazowo do rozgrywki trzy postacie. Więc ja powiedzmy tak, wybiorę sobie tutaj na początek może tak, e,
The, would you slow down? Hmm. The knight. He is on a quest for a sword of unequaled power and prestige.
Knighta, rycerza.
But will he find it before Anyone else gets hurt.
Każda z tych postaci ma jakieś tam specjalne umiejętności, które, które przydadzą się podczas pokonywaniu, <clears throat> pokonywania różnych, e, różnych pułapek, niedogodności w jaskini. Jaskinia dosyć zabawnym głosem sama do nas mówi, także też bardzo fajnie to jest zrobione. Ja, więc tak, ja wybiorę sobie tutaj rycerza naszego, następnie Time Travelera.
Ah, the time traveler. She is here to right a wrong a million years in the making.
Nie wiem jeszcze jakie, jakie po, po przekroczeniu tych tutaj e, tych wrót, jak gdyby, które otworzył nam teraz rycerz, mamy, e, my tutaj e, wybieramy jak gdyby sobie kolejne postacie.
Fortunately for her, yesterday is a new day. The scientist.
No i został nam jeszcze jeden.
Okay, next up.
O, myślę, że
Mm. The twins. They just want...
tą sympatyczną może panią higienistkę.
The scientist. She is on the cusp of a great discovery for all of humankind, and a hundred million lives hang in the balance.
<laughs> Pani higienistka pójdzie z nami i będzie, będzie przechodziła kolejne poziomy. To jest tylko taki e, typowy e, gameplay, króciutki, wprowadzenie właściwie do gry, ponieważ tutaj nie będę, nie będę przechodził tej gry e, live, ponieważ no, no nie widzę sensu. Gra jest bardzo prościutka, jednak e, poziom nie jest zbyt prosty. Czasami te zagadki tutaj logiczne są zbyt proste, natomiast jeżeli chodzi o, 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 o trudność, no to każdy by sobie z tym poradził. Jednak mimo wszystko daje to jakieś tam, jakąś tam satysfakcję w przechodzeniu kolejnych etapów, kolejnych zakamarków tej jaskini. Także tutaj pani higienistka, że tak ją nazwę, bardzo żwawo nam przeciąga skrzynkę, którą musimy podstawić, żeby dostać się oczywiście tutaj na ten mostek. Tu już wiadomo, o co chodzi.
What the, you break it, you buy it.
Trzy osoby to za dużo na ten mostek, także możemy sobie tutaj we trójkę wejść
Just saying. I don't think that bridge has been safety tested with more than two people.
i tym sposobem dostaniemy się na dół. Szczerze powiem, nie wiem dokładnie, jakie mają specjalne umiejętności te postacie, które w tej chwili wybrałem, no ale to okaże się, okaże się w grze. Tymczasem wezmę tego rycerza i pójdę nim tutaj do pani higienistki. Już dwie osoby.
Careful. If that bridge breaks, there might be no way back up.
Już jest almost, almost za dużo.
And by if, I mean when that bridge breaks.
No i Time Travelera wezmę też.
<laughs> Who am I kidding?
Zobaczymy, co on tutaj potrafi. E, gra sama w sobie to jest, to jest jakaś niskobudżetowa produkcja, natomiast świetnie się, świetnie, e, świetnie się przedstawia jako, jako powiedzmy taki tytuł e, na chwilkę, e, chwilowa, nie wiem, piętnaście minut rozgrywki, żeby kolejne kilka, kilka może pomieszczeń w tej jaskini przejść. No więc tak, hop. Tym sposobem wpadamy w czeluście jaskini odwętu.
Wybieramy sobie tam Time Travelera. Tutaj mamy wejście dla pracowników jaskini. Świetnie jest zrobione, zrobiona ta gra pod względem, nie wiem, poczucia humoru. Ta jaskinia jakby żyje. Sama, jesteśmy we wnętrzu tej jaskini, która do nas przemawia czasami takim pompatycznym dość tonem. Poczucie humoru oczywiście bardzo tutaj na wysokim poziomie stoi moim zdaniem, także fajnie to wszystko wygląda. Ok, możemy tutaj z różnych rzeczy podnosić sobie różne przedmioty, które nam pozwolą później, powiedzmy, otworzyć te drzwi, czy tam kolejne inne. Natomiast tak, mamy tutaj takiego sprzedawcę i z nim możemy sobie porozmawiać.
Oh, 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 I hope you're not here to visit the cave, because we, we, we're closed. A gruesome and horrific accident has occurred, and there's no way we can open. No way. I shudder to even describe to you what has transpired, for the nightmares will forever haunt your every thought. Well, if you insist.
Tak, więc widzimy tutaj, że sprzedawca ze sklepu z pamiątkami jest odrobinę, odrobinę załamany z tego powodu, że jaskinia jest zamknięta dla zwiedzających i tutaj pan e, stanął w obliczu utraty pracy.
When I came in, we had no trinkets to sell in the gift shop.
Także tutaj mamy tego pana.
Oh, the humanity. I, I'll never be the same. Some things you can't unsee. What am I gonna do now?
Pomóżmy mu zatem otworzyć tę jaskinię. Dokładnie nie pamiętam, co tutaj trzeba było zrobić.
I can't lose my job. I need the health insurance.
Aha, czyli pan jest, boi się, że straci, straci pracę. Chodźmy rycerzem tutaj. Może rycerz coś tutaj na to zaradzi.
You know, there is a way I could reopen, allowing you fine adventurers to partake in the unique experience that only the cave has to offer. I just need three small trinkets to sell.
O.
Just three. Let me say that number again. Three. Take this giant novelty-sized key. It's cute, isn't it? Open the employee's back entrance.
<laughs> Czyli tak, po krótkiej rozmowie z panem sprzedawcą ze sklepu pamiątkowego e, otrzymaliśmy tutaj, jas, e, otrzymaliśmy, weźmy panią higienistkę, niech tu przyjdzie po ten e, kluczyk.
I'm sure you'll find some treasures worthy of the cave's gift shop.
Otrzymaliśmy kluczyk do wejścia dla pracowników i tylnym wejściem musimy skorzystać z tego tylnego wejścia, żeby dostarczyć tutaj panu na półki jakieś gifty, to znaczy pamiątki. No i te trzy pamiątki musimy odnaleźć sobie i dostarczyć jak najszybciej tutaj panu e, e, prowadzącemu. O. A więc jaskinia otwarta.
He is a funny little man, isn't he? I should probably fire him. I think he's dipping into the till.
Hm. Świetnie, naprawdę świetnie jest zrealizowany tutaj za pomocą głosu tej jaskini Taki klimat tego, że, że jakby jaskinia jest z nami i to miejsce, w którym przeżywamy przygody, jest tak jakby cały czas w interakcji z graczem. Świetna gra, naprawdę, e, powtarzam, na taką szybką rozgrywkę, na krótki trening mózgu, chociaż te zagadki oczywiście nie są zbytnio wymagające, ale świetnie się w to, w to pogrywa, także szczerze, <clears throat> szczerze polecam. Teraz o, właśnie w momencie, kiedy, kiedy nic się po prostu nie dzieje i nie, nie ma jakichś specjalnych zadań, te trzy postacie zbiegają się razem i, i dalej przemierzają do kolejnej przeszkody, jakby e, do kolejnej przeszkody e, e, zmierzają już razem. Tak, tutaj to, co widzicie, ten taki znak na ścianie, e, są to znaki, z których do, przy w momencie, których, jeżeli powiedzmy, to jest znak dla Time Travelera. No i teraz, jeżeli Time Traveler tam dojdzie do tego znaku, odkryje się część jego historii. I tak trzy osoby, które mamy wybrane, trzy postacie, będą nam tutaj sprawiały, <clears throat> będą nam po kolei odkrywały swe historie. Nie, nie do końca wesołe, nie do końca e, powiedzmy jakieś tam dziecinne, ale jakże i pouczające. Także fajnie to wszystko się przedstawia. Weźmy sobie tutaj jeszcze chwilkę, pograjmy. Powiedzmy, weźmy sobie rycerza. Bierzemy rycerza. Tutaj mamy well, broken old well, czyli nie mamy kółka, żeby zakręcić tutaj tym, tym, tym wellem, studnią. E, musimy tu się przedostać. No proste, proste historyjki, naprawdę. Podnosimy. Podnosimy. O nie, pani higienistka, nie? Podnosimy lever. Tutaj na dole trzeba coś. Tak. I co? Tak. I tutaj we dwójkę już, we dwójkę już nam ten podniosło cały, całe wrota. W tym czasie wybieramy sobie panią higienistkę, już znaną nam tutaj z samego początku gry. No i panią higienistką przechodzimy na drugą stronę. Na drugą stronę tutaj, ups, na drugą stronę wrót. Lever oczywiście pozwala nam zablokować te drzwi. I w tym momencie wybieramy, powiedzmy sobie, Time Travelera. Cóż tutaj mamy? Żeby uruchomić tę maszynę, potrzebny nam jest fuse, czyli bezpiecznik, który, który możemy gdzieś znaleźć tutaj gdzieś w dalszym etapie gry. Także no proste są zagadeczki, jednak na tyle mi się ta gra spodobała, że postanowiłem właśnie tutaj pokazać wam, jak przebiega w niej rozgrywka. No i tutaj na koniec, może już tak zakończenie, pokażę wam Z tym potworem musimy zrobić w późniejszym etapie porządek. Musimy go namówić do tego, żeby skoczył tutaj na tego, na te, na te, na tą stertę czaszek, na tą pułapkę. No ale o tym, jak to zrobić, to już, to już może sami spróbujecie, ponieważ nie chcę tutaj spoilować. Gra jest oczywiście do, do przejścia tylko na raz, bo wiadomo, że więcej tutaj nie będzie, nie będzie sensu tego ogrywać, chyba że chcemy odkryć wszystkie historie tych postaci, które sobie wybraliśmy. I tutaj wam jeszcze tylko pokażę na sam koniec, jak wygląda odkrywanie historii tych właśnie <clears throat> zawartych tutaj na, na ścianach jaskini. To jest znak rycerza. Podchodzimy. Tak, czyli już w pierwszej, w pierwszej odsłonie jego historii dowiadujemy się, że nasz rycerz był po prostu takim wieśniakiem lokalnym, który, który spotkał jakiegoś możnego magnata, wielkiego rycerza. No i w dalszej części przemierzania tej jaskini będziemy mogli odkrywać całość historii tego oto zacnego rycerza. Także to była taka mała zachętka, jeżeli chodzi o to, żebyście spróbowali tej gry. Ja się z wami już na, na tą chwilę żegnam. A, no i zapraszam, może jakieś, może jakieś opinie, może jakieś komentarze. Bardzo byłoby mi miło. Trzymajcie się. Cześć.